Cześć siemanko, ja jestem Zgredzio, dzisiaj jest ostatni, czyli 14 dzień lata Fortnite. Oczywiście na wykonanie wszystkich zadań mamy jeszcze ponad 8 dni, także nie przejmujcie się tym. Naszym ostatnim letnim zadaniem jest zniszczyć grille kilofem, który ma nazwę Na wolnym ogniu. To jest ten zbierak, który blokowaliśmy za wykonanie zadania z dnia 10, czyli musieliśmy odpalić 3 fajerwerki porozstawiane wzdłuż rzeki. Oczywiście film z wszystkimi lokacjami tych fajerwerków jest na moim kanale. Jeden z tych grillów jest na przykład u samej góry laguny, 3 na przyjemnym parku, 3 na butnym brzegu, 4 w okolicach wyrwy, 4 na terenie pustynnym, 1 obok nało wykrzywionych, 2 tuż przy samotnym schronisku, 1 na pagodach pomyślności, 2 na sielskim siole, a 1 niedaleko szemranych szyb. Także tak jak mówię, jest ich naprawdę dużo, a mapkę z wszystkimi lokacjami zamieszczam w opisie. Za wykonanie tego zadania dostaniemy taki oto baner grilla. Pamiętajcie także, że za zrobienie wszystkich 14 zadań dostaniemy specjalną 15 nagrodę, czyli koktajl bananka na plecy. Biedny bananek. Co do broni, to do godziny 15 mogliśmy sobie pograć starą, dobrą snajperką, a dzisiaj do gry natomiast wchodzi dawno już niewidziany karabin szturmowy z tłumikiem. Jeśli chodzi o dzisiejsze tryby, to do gry wszedł Tank Battle, czyli bitwa czołgów. Jednak Epic Games przetłumaczyło to na bitwę mocarzy. Od razu mówię, że nie, w grze nie ma czołgów, ale to my gracze będziemy tak zwanymi tankami, czyli będziemy mieć bardzo dużo HP oraz kevlaru, więcej niż standardowo. Za zabójstwa będziemy go odnawiać, a drop amunicji będzie zwiększony. Ale w zamian za to wszystko nie będzie nam dropił ani jeden item, który leczy. Teraz nadeszła pora na informacje i ciekawostki. Pierwsza z nich to taka, że na elektrowni ciśnieniowej postawiono kolejny element robota, torso, czyli tułów. Jak wiadomo, elementy te będą pojawiać się co drugi dzień, także już pojutrze ujrzymy jego pierwszy lewy biceps. Dodatkowo Donald Mustard, czyli dyrektor kreatywny Epic Games, który zarządza całą fabułą, zmienił swoje położenie na Twitterze z building, czyli budowanie, na construction, czyli konstrukcja. Co więcej, Fortnite'owi leakerzy odkryli, że wraz z końcem konstrukcji robota, czyli 14 lipca, w grze pojawi się ogromne odliczenie do eventu. No ja już osobiście się nie mogę doczekać, bo uwielbiam live eventy w Fortnite. A na koniec taka ciekawostka, którą odkrył Crispy Leaks w Fortnite. Mianowicie już za niedługo do gry dodadzą tutorial, czyli będziemy musieli na przykład kliknąć spację, żeby podskoczyć, ściąć swoje pierwsze drzewo, trafić w niebieską kropeczkę, aby ściąć je szybciej, użyć swojej pierwszej potki i tak dalej. Moim zdaniem jest to spoko urozmaicenie dla nowych graczy. Oczywiście nam weteranom się to nie przyda, ale może w zamian dostaniemy jakąś nagrodę. To z chęcią zrobię ten tutorial. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i cześć!